Jak zarabiać w młodym wieku? Nie podam Ci tu sposobów tak typowych jak dropshipping, wypełnianie ankiet czy rozdawanie ulotek. Każdy sposób przedstawię, jak go wykonać w praktyce, a nie tylko w suchej teorii, oraz ocenię jego trudność, wymagane kwalifikacje oraz ile można na nim realnie zarobić. Także oglądaj do końca, bo każdy sposób jest moim zdaniem warty uwagi, jeżeli wszedłeś w film o takim tytule. Pierwszym sposobem na zarabianie w młodym wieku jest robienie zadań, prezentacji czy referatów i innych prac szkolnych za pieniądze. Wystarczy znaleźć osoby, które potrzebują pomocy lub mają problemy z pewnymi zadaniami. Warto tutaj się skupić na słabych lub leniwych uczniach, którzy nie chcą lub nie umieją wykonać pracy samodzielnie. Należy ustalić odpowiednią kwotę za wykonaną pracę, która będzie satysfakcjonująca dla obu stron. Osobiście podczas studiów brałem za prezentację sto złotych, a za eseje czy referaty średnio po sto pięćdziesiąt do dwieście złotych. Także średnio wychodziło mi siedemdziesiąt pięć złotych za godzinę pracy, którą wykonywałem wygodnie w domu przy pomocy czatu G P T, co znacznie poprawiło moją produktywność w tego typu zadaniach. Warto, abyś pamiętał, że czym ta osoba ma mniej czasu do dostarczenia zadania lub jest ono dużej wagi, to możecie negocjować lepsze kwoty. Oczywiście czym niższa klasa, to wiadomo będą to mniejsze kwoty, bo uczniowie mają mniej pieniędzy, chyba że traficie na bananowego dzieciaka, to wtedy macie strzał w dziesiątkę. Jak dobrze się ustawicie, to taka osoba może Wam płacić przez parę klas i zbierzecie z tego fajną sumkę. Dodatkowo, jak dobrze wykonujecie takie prace, to te osoby mogą zacząć Was polecać i tak zdobędziecie kolejnych potencjalnych klientów. Trudność oceniłbym na dwa na pięć, bo wystarczy pogadać z paroma osobami, które są Waszymi rówieśnikami. Wymagane kompetencje oceniłbym na trzy na pięć, bo jednak musisz ogarniać materiał ze szkoły, choć możesz łatwo sobie ułatwić tą pracę czatem G P T. Dodatkowo musisz mieć też opinię raczej dobrego ucznia, bo bez tego mało kto Ci zaufa. Zarobek oceniłbym na cztery na pięć, bo na godzinę wychodzi niezła suma pieniędzy. Należy jednak pamiętać, że tego typu zlecenia nie będą się pojawiać zawsze, co oznacza, że traktować to można bardziej jako okazyjny sposób na zarobek, co w sumie może też być plusem, jeżeli sam chcesz mieć jednak trochę wolnego, bo jednak tą młodość trzeba przeżyć. Chyba że weźmiesz to na poważnie i dogadasz się z paroma lub kilkunastoma osobami, to wtedy możesz mieć ciągły strumień zleceń, co przekłada się na stały dochód. Kolejnym przykładem prostego sposobu na dorabianie w młodym wieku, szczególnie w okresie wakacyjnym i podczas ferii, jest opieka nad zwierzętami. Jest to opcja szczególnie dobra dla osób, które kochają zwierzęta. Jak wiadomo, właściciele czworonogów często chcą wyjechać gdzieś podczas urlopu lub nie ma co zrobić z psem czy kotem, więc najczęściej zostawia się ją w hotelu dla psów. Mówię tutaj z własnego doświadczenia, bo sam mam psa i często korzystaliśmy z tego typu rozwiązania podczas wyjazdów. Jeżeli nie zarezerwuje się znacząco wcześniej takiego hotelu, to bardzo często trudno dostać miejsce dla naszego pupila, a wyjazd jest już zaplanowany i opłacony. Wtedy pojawiają się właśnie prywatne osoby, które mogą zająć się zwierzakiem przez pewien okres. W takich hotelach cena za dobę waha się od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych.
Teraz dam krótką instrukcję, jak według mnie najlepiej zrobić, aby znaleźć tutaj klientów. Po pierwsze, zakładacie stronę na Facebooku, Instagramie, gdzie wystawiacie ofertę i wrzucacie zdjęcia warunków, jakie oferujecie, a z czasem zdjęcia pupili, jakie dostaniecie, co będzie w zasadzie cieszyć klientów, bo każdy lubi, jak się ich psa upublicznia na takich stronach. Plus dodatkowo budujecie portfolio dające wiarygodność na przyszłość. Dobrze jest też zrobić sobie wizytówkę z numerem telefonu, adresem strony i Twoim imieniem lub nazwą, jaką wymyśliłeś lub wymyśliłaś.
What do you think?
Whoa, very nice. Look at that.
Picked them up from the printers yesterday.
Wtedy warto przejść się parę razy po okolicy i zagadywać do ludzi z psami, czy zaczynając od tego, jakiego mają ładnego, jak się nazywa i potem mówicie o swoim małym biznesie i zostawiacie wizytówkę. Jak już uda Wam się zdobyć psa na parę dni, to robicie mu zdjęcia podczas spaceru czy zabawy i wysyłacie je właścicielowi. Podczas wakacji, jak się dostanie zdjęcie pokazujące, że nasz pupil jest w dobrych rękach, to uwierzcie, że jest to bardzo pozytywne uczucie i wtedy znacząco zwiększacie szanse, że właściciel w przyszłości znowu skorzysta z Waszej usługi. Możecie też dorabiać tylko na wychodzenie z psem na spacery, bo przykładowo często osoby starsze mogą już nie być w stanie, za co chętnie zapłacą. Trudność oceniłbym na dwa na pięć, bo raczej zajmowanie się psami czy kotami przez krótki okres czasu nie jest szczególnie trudne. Jedyne, co może sprawiać trudność niektórym, to rozmowa z właścicielami, jednak tego też nie ma tutaj dużo. Wymagane kompetencje oceniam na jeden na pięć, ponieważ musisz jedynie sprawiać wrażenie sympatycznej osoby, która lubi zwierzęta. Zarobki oceniam na dwa na pięć, ponieważ jest to praca często sezonowa, chyba że dogadasz się z kimś na regularne wyprowadzanie psa. Jeśli weźmiesz to na poważnie i zbudujesz dużą liczbę klientów, możesz w przyszłości otworzyć taki hotel, co jest naprawdę przyjemnym, a zarazem dochodowym biznesem. Moja trzecia propozycja polega na zarabianiu online poprzez bycie montażystą filmowym. Zdobycie podstawowych umiejętności montażu zajmuje tylko kilka godzin, a na platformach takich jak YouTube znajdziesz wiele poradników i informacji, dzięki czemu nauka jest łatwa i szybka. Wraz z rozwojem platform wideo, takich jak YouTube czy TikTok, rośnie zapotrzebowanie na specjalistów od montażu, ponieważ większość twórców zleca to zadanie specjalistom. Na początek polecam darmowy program DaVinci Resolve lub CapCut, który jest idealny do prostych montaży na TikToka. Oczywiście, gdy już będziesz zarabiać wystarczająco dużo pieniędzy, możesz przesiąść się na bardziej profesjonalne, ale płatne programy, takie jak Adobe. Aby zdobyć pracodawców, najlepiej napisać e-maile do średnich i małych kanałów na YouTubie, oferując im swoje usługi. Zazwyczaj każdy ogarnięty YouTuber ma podany swój e-mail biznesowy w zakładce informacje na swoim kanale. Można też szukać ofert pracy w internecie. Jedną z zalet tej pracy jest to, że można ją wykonywać zdalnie i mieć swobodne godziny pracy. Oczywiście należy pamiętać o terminach realizacji projektów. Trudność tutaj oceniam na trzy na pięć, bo trochę trzeba poświęcić czasu na naukę, Jednak wiem, że są osoby, które dla zabawy tworzyły filmy na YouTube za dzieciaka i przy okazji nauczyły się montażu. W zasadzie to jest mój przypadek, bo dzięki tworzeniu paru kanałów od nastolatka przy okazji nauczyłem się montażu, który teraz mi się przydaje. Dlatego jeżeli jesteś w podobnej sytuacji, zastanów się, czy nie wykorzystać Twojej nabytej umiejętności w celach zarobkowych, niż o niej po prostu zapomnieć. Wymagane kompetencje oceniam na dwa na pięć, bo nie musisz mieć żadnych papierów ze szkoły. Dobrze jednak jest mieć Twoje próbne zmontowane przez Ciebie materiały, takie à la portfolio, jednak bez tego też się obejdzie lub wystarczy poświęcić dwa dni i już je masz. Zarobki oceniam tutaj na cztery na pięć, bo jeśli dobrze się ustawić, to możesz zarabiać naprawdę dobre pieniądze, nawet nie będąc pełnoletnim. Montowanie filmów jest również bardzo perspektywiczną i przyszłościową umiejętnością, szczególnie że wraz z doświadczeniem będziesz coraz lepszy, co za tym idzie będziesz mógł tworzyć lepsze produkcje i zarabiać coraz więcej. Ostatnie dwa sposoby będą się tyczyć w szczególności tych lepszych uczniów w szkole. Także na czwartą propozycję dałem prowadzenie korepetycji, które mogą być świetnym sposobem na zarabianie dodatkowych pieniędzy, szczególnie jeśli masz dobre wyniki w szkole i znasz się na danym przedmiocie. Prowadzenie korepetycji może odbywać się osobiście lub online, w zależności od preferencji i umiejętności. Możesz reklamować swoje usługi na grupach na Facebooku, stronach internetowych lub poprzez umieszczenie ogłoszenia w szkole. Trudność tutaj oceniam na trzy na pięć, bo jednak trzeba umieć się dogadać z naszym uczniem, a wiadomo, niektórzy mogą być problematyczni. Wymagane kompetencje oceniam również na trzy na pięć, bo nie musisz mieć do tego papierów, choć jak pokażesz, że masz dobre oceny i zdane egzaminy na wysoką ilość punktów, to na pewno będzie Ci łatwiej. Musisz też być wyjątkowo cierpliwy oraz mieć umiejętność dobrego tłumaczenia zadań. Zarobki oceniam na cztery na pięć, bo na godzinie zarobicie na pewno znacznie więcej niż średnia krajowa. Z oficjalnych informacji wynika, że średnio jest to pięćdziesiąt złotych, ale z tego co wiem i wyczytałem, można brać znacznie więcej, nawet do stu złotych. Oczywiście to zależy, o jakiej klasie czy przedmiocie mówimy oraz jeżeli nasz podopieczny przynosi lepsze oceny po naszych korepetycjach, możemy zwiększać cenę naszej usługi. Jako ostatni pomysł mam po prostu zarabianie na stypendiach w szkole. Wiele młodych ludzi nie musi teraz pracować, a nawet nie mają zezwolenia od rodziców, którzy uważają, że szkoła jest dla nich najważniejsza i nie chcą, aby ich dzieci rezygnowały z nauki na rzecz niewielkich zarobków. Dlatego może po prostu warto się przyłożyć do nauki i w ciągu roku zarabiać od paruset do paru tysięcy złotych. Można też to wtedy dobrze połączyć z poprzednio przedstawionymi korepetycjami. To już wszystko w tym filmie. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw coś po sobie, to może stworzę kolejną część, jeżeli będzie pozytywny odzew. A jeżeli skorzystałeś z jakiegoś pomysłu, to napisz w komentarzu, jak Ci idzie. Pozdro!